Jest to szokujący, bo bardzo <laughs> silne uderzenie, niespodziewane. Gdybym od razu trafiła do zakładu karnego albo też do aresztu śledczego, jakim jest Kraszewskiego, pobyt na Kraszewskiego, to by takiego szoku nie było. Ale to był potworny szok, tym bardziej, że jak mówię, obsługiwali tam mężczyźni. Mężczyźni cię podglądali. Mężczyźni decydowali, czy ty pójdziesz do ubikacji, czy też będziesz do tego kibla, kotła, który się potem wynosiło rano. To było obrzydliwe, po prostu obrzydliwe. Mnie denerwują niektóre ohydne postępowania sądu i prokuratury. Naprawdę. I czasami mam coraz większe podejrzenia, że stawiane im zarzuty są często.
A to ja, Ewo, mogę, nie wiem, czy będziesz miała czas, ale ja mogę takiemu panu w Łodzi powiedzieć.
Są na Kraszewskiego. Wtedy.
Mhm.
Dobrze mówię? To był 85 październik chyba, tak? To było w październiku?
17 października, więc proces zaczął w styczniu, powiedzmy, coś tak.
W październiku. To ja byłam już w tym.
W styczniu się zaczął proces. Ja pamiętam, ja wtedy byłem za karę w celi małolatów, w całym pawilonie, w oddziale małolatów za karę.
Tak, ale...
Przenieśli mnie z pawilonu Służby Bezpieczeństwa na Smutnej, tak, aż do końca, aż do wywiezienia mnie właściwie. I pamiętam, że mnie uderzało to, tam prawie sami byli małoletni, że to nikogo nie obchodziło.
Nie, tutaj było duże zaangażowanie.
Wśród więźniów to nikogo nie obchodziło.
Może to wynikało, widzisz, z tego znowu z mojej pozycji. Bo na przykład kiedy ja byłam na Kraszewskiego i chciałam słuchać mszy, uwierz mi, w radio, no inaczej nie mogłam, bo później mieliśmy tą niedzielę jedną, ale to już w zakładzie karnym, a tam tylko przez radio.
Radio. Bo Kraszewski, tak.
Uwierz mi, cała cela słuchała ze mną. Cała cela uczestniczyła w mszy, chociaż wiedziałam, że wiele dziewczyn najchętniej by porozrabiało trochę, ale żadna tego nie zrobiła. One po prostu traktowały mnie jako autorytet, ja bym tak to powiedziała. Więc dlatego ta moja pozycja dodatkowo była taka dziwna, pozycja adwokata uwięzionego. I zauważ jedną rzecz, z takiej drabiny, prawda, spadam nagle w sam dół, w zupełny dół. To znaczy dokładnie ze sceny sądowej spadam w podziemia, w piwnicę.
Więzienne teksty iśmy w celi to śpiewały, co doprowadzało do histerii. Dosłownie i wychowawcę, i tegoż pana siwego tego, który mnie wezwał ze dwa razy i ze mną usiłował bardzo grzecznie rozmawiać, tylko że mu w ogóle ta rozmowa nie wychodziła, prawdę powiedziawszy, bo on się chyba <laughs> mnie bał po prostu, nie bardzo wiedział, jak się zachować w stosunku do mnie. No ale kiedyś poszłyśmy do, bo to raz w tygodniu się chodziło, do łaźni pod prysznic. Przynajmniej mogłyśmy się schylać, bo mężczyzn nie było, więc tutaj myśmy nie miały strachu, że upadnie mydło, to już będzie heca. I wracałyśmy stamtąd z uśmiechem na ustach, ze śpiewem na ustach. Trzeba było to widzieć. Naokoło zaroiło się od szarych mundurów. A naczelnik, która to, co to znaczy? Ja wiem, o co chodzi. No to sobie tak po prostu śpiewacie, a ten śpiew się niósł na te budynki przyległe do zakładu karnego. No kogo by to nie wkurzyło, no ja to rozumiem. Ja mówię, że ja teksty popisałam, a o co chodzi? No jak to tak śpiewać można? A my jesteśmy tu tymczasowo aresztowane, a poza tym ja słyszałam, że ma być resocjalizacja. I słyszałam też, że resocjalizacja to głównie muzyka. Więc o co chodzi? Oni sobie nie mogli po prostu poradzić zwyczajnie. No ale te więzienne, to ja im wierszyki wtedy pisałam, no i te śpiewy nasze, które doprowadzały do histerii dosłownie, że jak my możemy nie cierpieć, tylko śpiewamy. I właściwie tutaj one chłonęły to, co ja im mówiłam. One były... To był bardzo podatny grunt wbrew pozorom. One były zagubione niejednokrotnie. No może też z lenistwa. Jeżeli chodzi o ten pobyt, ja bym skłamała, gdybym powiedziała, że byłam źle tam traktowana. Jeżeli to raczej przez Siwego, który usiłował coś ze mnie wydusić, mu się nie udało, a potem w szpitalu prawdą jest, że wychowawca, jeżeli kto to właśnie wychowawca, nie pamiętam jego nazwiska, kiedyś powiedział mi, widział, że dostałam 2000 takiego rodzaju wypiski, bo mi przynieśli, żebym miała co za co kupić. On powiedział, że mi kupi, po czym zabrał te 2000, lubił sobie wypić i walił w drzwi celi szpitalnej. Zabawę miał świetną. Myślisz, że coś kupił? Guzik, prawda. Nawet talonu na paczkę nie dostałam, no ale ja się nudziłam, więc w bibliotece porządek robiłam. Ale zdarzyła się jedna kapitalna sytuacja. Wiecie, że myśmy miały telefon w celi. Owóż jeden ze złotych rączek, mężczyzna, zakochał się w więźniarce, która była, znaczy tymczasowo aresztowanej, która była ze mną w celi. I podłączył tak telefon, żeby ten telefon mógł być w celi jej koleżanki, która z kolei mogła mu przekazywać wiadomości. Bomba, nie rozmowa, tylko że był kipisz. Dwa razy nie wpadł telefon. A raz biedna nie wiedziała, co z nim zrobić, bo kipisz nastąpił nagle. To już nie powiem, gdzie chciała go schować, ale było niemożliwe.
Z dziećmi.
Dzieci zostały pod opieką częściowo mojego męża. No cóż, odosobnienie rodzi pewnego rodzaju niespodziewane.
Przyjeżdżały czasem do ciebie dzieci, czy nigdy?
Tak, przyjeżdżały.
Tak.
Co tydzień ktoś przyjeżdżał do mnie do Krzywańca. I muszę tu jeszcze powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Jestem bardzo wdzięczna sędziemu Jurewiczowi, bo później akta były w Piotrkowie. Dawał za każdym razem widzenie mojej rodzinie, kiedy byłam w Łodzi.
Sędzia penitencjarny.
Tak. I było bardzo, znaczy sędzia rejonowy wtedy, to nie był penitencjarny, to jest wtedy, kiedy już jest wyrok skazujący. A tu był sędzia sądu rejonowego i nie mogę, muszę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, zresztą jego żona napisała artykuł, nie na własny rachunek, artykuł, w którym pisze, że byłam cenionym, poszukiwanym adwokatem. No i pisze, że jest dużo dowodów, tylko że świadkowie głównie zapominają o rzeczach najważniejszych, a mówią o bzdurach i plączą się w zeznaniach. Miała trochę przykrości przez to. Natomiast tam dzieci przyjeżdżały do mnie co tydzień. Jeżeli nie mama, to dzieci. Natomiast ja od nich, no tak jak mówię, nigdy w ogóle od nikogo, czy to była za rozbój skazana kobieta, czy one już miały prikaz, że ja jestem nietykalna. Nawet po tym artykule w Trybunie Ludu, kiedy opisali naprawdę nieprawdziwie, bo bardzo drastycznie te zarzuty, które miałam, przy czym nawet ten, z którego zostałam uniewinniona. Już nie mówię o tych sfabrykowanych, no bo one były rzeczywiście...
A ta dziewczyna, która była no, przywódcą, to wytrwała do końca, tyś wyszła wcześniej niż ona, tak?
Tak, bo ona była skazana chyba, już sobie nie przypominam, ale na 8 czy 10 lat, bo to było za zabójstwo. Natomiast oburzona byłam faktem, kiedy kobieta dostała 7 lat za defraudację pieniędzy PKO. Dlatego, że uważam, że takie czyny powinny być w inny sposób. Powinno się dużą grzywnę, bo ja się z tym zgadzam. Miała wtedy dziecko w wieku 2 lat. Rodzina się rozpadła. Dziecko nie znało matki. No nie wiem, co było ważniejszą wartością społeczną, nie mówiąc o tym, że państwo nas utrzymywało.
I z kim dziecko?
Z ojcem, a potem się dziecko straciło kontakt z matką też, bo ojciec przestał przyjeżdżać. Po prostu to było 7 lat.
Ale było z rodzicem, czy nawet nie było z rodzicem, bo do domu dziecka, czy trafiło?
Nie, o ile ja wiem, to było z rodzicem. Bo była też sytuacja taka, kiedy kobieta, ja to nagrałam nawet, bo jeszcze dopóki się nie zorientowali, że te moje występy, które robię z więźniarkami, bardzo późno się zorientowali, miały podtekst polityczny i to taki zdrowy. Ale więźniarki się prędzej skapowały niż <laughs> cała elita, że tak powiem, więzienna, z której, prawdę powiedziawszy, butów słoma wyglądała. No tak wyglądała prawda.
W rezultacie bronił mnie w drugiej instancji, zresztą podobno fantastycznie, bo potem pani Budzanowska mówiła, późniejszy prezes Naczelnej Rady Adwokackiej, pan mecenas Czesław Jaworski, bo i on przyjechał specjalnie do Krzywańca. Żaden z nich nie wziął pieniędzy. Wszyscy jeździli. Michał Kujdowicz mnie odwiedził w Krzywańcu. I Janusz Sindlewski też był w Krzywańcu. Koleżanki przychodziły, nie, Janusz to jej syn Eugeniusza.
Eugeniusz czy Janusz?
Koleżanki przychodziły do aresztu, no miały substytucję od moich adwokatów i po prostu przychodzili, dbali o mnie, opiekowali się mną. A adwokat mógł wejść zawsze, a nie tylko w te dni, kiedy były widzenia, chociaż teraz widzenia już są we wszystkie dni, ale wtedy tak nie było. I ja Ani Prackiej podrzucałam kawę, herbatę, to co mogłam, ale Anka mnie zdradziła.
A był jeszcze odizolowany, czy nie bardzo?
To znaczy ja miałam możliwości przechodzenia do celi, ponieważ to była bardzo ciekawa rzecz. Wiele pracowników więziennictwa było za Solidarnością. I ja byłam na początku szwaczką. No ale z uwagi na mój stan zdrowia zwolnił mnie lekarz, nie pozwolił mi pracować i zostałam bez pracy. Chyba najgorszy, najbardziej tragiczny okres mojego pobytu tam, bo przecież im to pasowało, mnie nie. Ja pracowałam przed aresztowaniem dosłownie całe dnie. Najpierw byłam adwokatem, potem byłam matką, potem byłam doradcą Solidarności i od godziny 7 do godziny 23 czasami byłam po prostu non-stop zajęta, na okrągło. A tu nagle zaczęłam haftować obrusy z nudów, żeby coś robić. No i potem przyszedł do mnie major, nie pamiętam nazwiska, jak zwykle, bo jak już mówiłam, wyrzucam z pamięci nazwiska, który był szefem wydziału finansowego i spytał się, czy chcę pracować społecznie. Wiadomo, że społecznie to bez pieniędzy, to znaczy dawali nagrody niby, nie? Takie, że ledwo na wypiskę starczały, no ale ja chciałam coś robić. <clears throat> No i poszłam do tego wydziału. <laughs> Tam też się było bardzo ciekawe, no ale tak o Ani Prackiej doniosła, że ja jej daję to. Byłam, oczywiście poszłam zaparte, że nie. Ale na pewno ona to zrobiła, nie oddziałowa, przy której zresztą dawałam. A Anka jej robiła sweter na drutach, bardzo ładny sweter robiła z takimi widokami. Do niej warszawski adwokat przychodził, też nazwiska nie pamiętam.
I to była prosta osoba, czy taka wyrobiona działaczka
Nie, wyrobiona działaczka, zresztą ona była za ulotki, za kolportaż. I ona zrobiła mi największą chyba krzywdę, to znaczy dwie krzywdy w życiu doznałam, jedną od majora, ale to było na niechcący, a drugą od niej. Kiedy wracałyśmy z kościoła, ona głośno powiedziała: i czego się podszywasz pod Solidarność? Wstydziłabyś się. Wstydziłabyś się. Jesteś zwykłą kryminalistką.
A one wiedziały, a to było po tym artykule zresztą, nie, przed artykułem w Polityce. Ale one wiedziały przecież, no to albo ja kłamałam, albo coś tu nie tak. Anka cieszyła się dużym autorytetem, one były dumne z tego, że naprawdę, tu trzeba powiedzieć o więźniarkach pewną rzecz, że to nieprawda, że w ogóle nie interesowały się tym, co się dzieje naokoło, bo się interesowały. Bardzo przeżywały, naprawdę. Może też dlatego, że kobiety inaczej przeżywają niż mężczyźni. Śmierć tragiczna, pobicie, tragedia, chęć ucieczki, no to wszystko razem łączyło się w taki obraz, który jak gdyby do nich przemawiał, bo jednak kobieta inaczej odczuwa oderwanie się od rodziny, no przynajmniej ja. Kiedy wiedziałam, że moje dzieci, Michał miał wtedy 4 latka, 4, 5, 4, tak mniej więcej.
Nie tak, to 9, jak wróciła. <laughs> Jak wróciła.
No tak, bo akurat szedł do szkoły. Jak ja wróciłam, to kończył, no to no nie wiem, ale w każdym bądź razie to było dziecko. Jak wróciłam, pukał w drzwi do ubikacji i krzyczał: mamo, przysięgnij, że tam jesteś. Stał przy ubikacji. Mamusiu, przysięgnij, że tam jesteś. Powiedz mi tylko słowo. W przedszkolu bardzo się nim opiekowali. W ogóle ja muszę powiedzieć, że społeczeństwo piotrkowskie przeszło oczekiwanie moje. Bo nie dosyć, że tu też były modlitwy u ojców jezuitów w mojej intencji, to kiedy wróciłam, strasznie bałam się powrotu. Bardzo. Bo nie wiedziałam, jak mnie przyjmą. W końcu byłam kryminalistką.
A adwokat jest osobą publiczną, więc to prawda, specjalnego zaufania.
Tak, do tej pory czasami cierpię tym, bo przecież nie z tego powodu przecież nie chodzę z wywieszką, przysięgam, że jestem niewinna. I przysięgam, że nie za to siedziałam. Więc czasami nawet moi koledzy bezczelnie wykorzystują. Bezczelnie. Wiem kto, no ale po cóż plotki powtarzać. I mówią, do kogo pani idzie? Do tej kryminalistki. Także poza tym, kiedy wróciłam, byłam zdumiona, bo sędziowie się zatrzymywali na ulicy i mnie witali. To znaczy głównie z jedną rzeczą nie mogłam się pogodzić, ale to, jak się okazało, było nagminne z tym, że ja nie sądziłam, że to może być aż tak niskie. Jako element, jako nagroda, że tak powiem, i element poparcia warunkowego zwolnienia, to czytałam w aktach w rozmieszczeniu, więc nie w rozmieszczeniu, tylko w osobowych tych aktach, bo myśmy siedziały razem z koleżankami. Wydział Finansowy i od tych spraw osobowych, więc akta mi wpadały w ręce, mimo że nie powinny. Widziałam jako plus, że współpracowała ze służbą więzienną, czyli donosiła. I to był plus, który szedł do sądu jako argument, że resocjalizacja odbyła prawidłowo. No.
No, że o tej amnestii, że się kroiła amnestia, czy...
Aha, kroiła się amnestia i zaprosili mnie do ochrony i mówią do mnie, że mogę wyjść, tylko żebym podpisała lojalkę. Ja mówię, ja kryminalistka z politycznej amnestii? Bo jakieś nieporozumienie. No nie. Ja mówię, no dobra. I co, wyobrażacie sobie, że ja podpiszę, tak? To ja 2 lata siedziałam po to, żeby teraz podpisać. Przecież gdybym chciała podpisać, to bym 2 lata temu podpisała i było z głowy. Przecież to jest nielogiczne. Poza tym ja niedługo wychodzę na warunkowe przedterminowe. Więc weźcie te papiery ode mnie, ja wyjdę. Tylko problem polegał na tym, że na warunkowe przedterminowe można było wyjść, ale nie było obowiązku wypuszczenia. Mija jeden dzień, drugi, trzeci, cisza. Ale ja się spakowałam. Cisza. Wreszcie wpadłam na pomysł, że przecież jestem otoczona donosicielkami, o czym wiedziałam. Bo już wiedziałam chociaż z tamtej dziewczyny, że ona donosi. No więc mówię, ale fajnie, super. Mówię, jak Wolna Europa mówiła, jak tu weszłam, tak teraz będzie opowiadała, jak nie wypuszczają matki samotnie wychowującej dzieci, bo w międzyczasie musiałam wziąć rozwód, o czym mówiłam. Dosłownie na drugi dzień nadzwyczajne było posiedzenie sądu, dosłownie. I tak jak trzymali normalnie, znaczy reguły przeciętnie, 3 dni, bo prokurator miał prawo zażalenia, tak mnie kazali natychmiast wyjechać. A ja, że ja już byłam spakowana, więc torbę wzięłam pod pachę, no i idę. Przychodzę do rozmieszczenia, no i że ja poproszę taksówkę. Zanim tam mi oczy wielki pan porucznik wywalił.
A to w szczerym polu to więzienie.
Tak, bo to było 40 kilometrów od Zielonej Góry, a pierwsze, nie, Krzeszowice chyba to się nazywało, ile się nie mylę, pierwszy przystanek PKS-u, to było trzeba dojść, no, parę kilometrów. I zresztą tam wysiadały dziewczyny, ponieważ tam była jakaś knajpa, więc natychmiast się uchlewały i często wracały, żeby było ciekawiej. Tak. No ale ja myślę, że ja proszę o taksówkę. No to on do mnie: nie ma taksówki. Jaka taksówka? Co za taksówka? Czego ty chcesz taksówkę? Nie, wy, bo ja sobie wywalczyłam, że oni do mnie wy mówili. Nie pozwoliłam sobie na tym mówić. Czego chcecie taksówkę? Ja mówię, zaraz, zaraz, panie poruczniku. Poruczniku, spójrzmy prawdzie w oczy. Ja tu mam taki kwit. O, tu jest postanowienie o warunkowym przedterminowym zwolnieniu. I od tego momentu jestem dla pani, dla was pani. Wy dla mnie jesteście wy, bo tak mówi regulamin. A do mnie proszę się zwracać również zgodnie z tym, jak powinno być, czyli z postanowieniem sądu. Jestem od dzisiaj dla pani, dla was pani. Poleciał, wraca. A co by było, konsekwentnie omijał pani. A co by było, gdyby można było pojechać autobusem z naszymi pracownikami?
Bo właśnie będzie wyjeżdżał. A ja mówię, słuchajcie, poruczniku, sprawa polega na tym, że nie można by było jechać tymże autobusem, bo ja nie współpracowałam z waszymi współpracownikami przez te 2 lata i nie widzę powodu, żebym na wolność musiała jechać w takim towarzystwie, a zatem poproszę was o taksówkę. Dziewczyna, która ze mną wychodziła, zaczęła płakać. Rozpaczliwie. My nie wyjdziemy w ogóle, już nas nie wypuszczą. Spokojnie, poczekaj. <clears throat> Wraca porucznik, znowu konsekwentnie, mijając pani rzeczy. A słuchajcie, a nie, a gdyby, nie słuchajcie, tylko jakby to było, co?
Mamy problem. Strzelają.
Aha, jakby to, zimne ognie może, jakby to było, gdyby, tak, zimne ognie, gdyby podjechał pusty autokar. No ja mówię, wiecie, poruczniku, gdyby podjechał pusty autokar, to może byłoby to i dobrze, takim autokarem bym pojechała. Tak chcieli się mnie pozbyć z zakładu, że pustym <laughs> autokarem zawieźli mnie do Zielonej Góry.
I tą koleżankę.
To?
I tą dziewczynę z
I tą dziewczynę, tak, razem jechałyśmy pustym autokarem. Ale taksówki nie wezwali, bo jakby to wyglądało, że więźniarka wyjeżdża taksówką. <clears throat> Przy czym pomyliłam się oczywiście, wsiadłam do pierwszego pociągu, żeby było szybciej. Wylądowałam w Warszawie, tylko że zamiast do pociągu, który do Krakowa, który jedzie przez Piotrków, <coughs> ja oczywiście wsiadłam do pociągu, który jedzie przez Radom. Nie macie nawet trochę pojęcia, jak się czuje człowiek po 2 latach odosobnienia. Nie wie, jak przejść przez ulicę. Naprawdę. Boi się, że samochód go najedzie. Po prostu jest w tym wirze nagłym życia, do którego wraca, tak ogłupiały, że jego zachowania czasami są irracjonalne. No więc jadę, jadę, no ale oczywiście wysiadłam w Radomiu. Co tu robić teraz? Środek nocy. Muszę wracać do Warszawy, a w Warszawie moja siostra mieszkała na ścianie wschodniej. I mogłam od razu się zatrzymać, ale mi się do Domecku śpieszyło. No i podjeżdża patrol policji. Widzieli, że ja się kołuję, chyba, więc zatrzymują się, ale musiałam na nich się tak spojrzeć. Podświadomie, ale musiałam to okropnie się na nich spojrzeć, bo nagle on już tak wysiadał do mnie, podchodził, odwrócił się na pięcie i sobie poszedł. No a ja wróciłam do Warszawy i wtedy zadzwoniłam do szwagra, szwagier po mnie przyszedł, to zasnęłam już w wannie, także uroki <clears throat> przeniesienia mnie do łóżka spoczęły na nim, bo ja tego nie pamiętam. I podobno wtedy właśnie przyszli przedstawiciele Solidarności, ale ja spałam, bo Paweł zaraz ich zawiadomił, bo mój szwagier też był internowany. On był profesorem fizyki na Politechnice. Nie, wtedy doktorem był, teraz jest profesorem.
No i przyszli z życzeniami, no i z Episkopatu Polski. A ja potem wsiadłam w pociąg, pojechałam do Piotrkowa, no oczywiście mąż nie mógł po mnie wyjść. Musieliśmy ukrywać, że nie jesteśmy tak naprawdę po rozwodzie, bo się bałam, że wykapują się i po prostu cofną mi warunkowe zwolnienie za oszustwo zwykłe w świecie. No ale jakoś to przeszło. Zresztą potem tłumaczyłam, bo miałam moment, kiedy musiałam tłumaczyć. Ma prawo przychodzić do dzieci, przecież ja mu tego nie zabronię. A na nocy się nie zostaje, więc o co chodzi. No i jak wróciłam do Piotrkowa, jak już mówiłam, byłam przyjęta bardzo sympatycznie. I wtedy tego dnia zadzwoniłam do ojca Miecznikowskiego, że wróciłam.